Przyjdź, Panie, a nie zwlekaj. Odpuść grzechy swojego ludu.
Panie, ciągle upadam. Przygniatają mnie moje grzechy. Gubi mnie język zwodniczy. Serce moje splątane nieczystymi myślami. Ratuj mnie, Jezu.
Twoja słabość sprawia, że z tym większym miłosierdziem przygarniam Cię. Moje serce pragnie uświęcać serca grzeszników. Wyzwalam Cię z więzów zła i objawiam moc mojej miłosiernej miłości.